Joanna Jarmołowicz, urodzona w kwietniu 1994 w Legnicy. Uczęszczała do VI Liceum Ogólnokształcącego i do Autorskiej Szkoły Musicalowej Macieja Pawłowskiego. Na ekranie zadebiutowała w 2013 roku rolą Anity w filmie Sandland Bartłomieja Żmudy. Jest związana z Janem Królikowskim, mają syna Józefa urodzonego 19 września 2019 roku. Jan jest synem pary aktorskiej Małgorzaty Ostrowskiej-Królikowskiej i zmarłego 27 lutego 2020 roku Pawła Królikowskiego. Dorota Chotecka, urodzona w marcu 1966 w Radomiu. W 1993 roku ukończyła studia na Wydziale Aktorskim Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej imienia Leona Schillera w Łodzi. Na ekranie zadebiutowała w 1993 rolą w filmie Pożegnanie z Marią. Od 2003 roku jest żoną aktora Radosława Pazury. 21 stycznia 2007 roku urodziła się ich córka Klara Maria. Sławomir Uniatowski, urodzony w maju 1984 w Toruniu. Wokalista, kompozytor, aktor, autor tekstów. Ukończył Zespół Szkół Gastronomiczno-Hotelarskich. Brał udział w krajowych eliminacjach do 51. konkursu piosenki Eurowizji. Ponad 13 lat temu wokalista spotykał się z prezenterką telewizyjną Katarzyną Burzyńską. Jednak związek ten nie przetrwał. Rozstali się w 2008 roku. W 2016 roku media informowały, iż był widziany z aktorką Agnieszką Włodarczyk nad polskim morzem, gdzie spacerując wyglądali na zakochanych. Jednak ostatecznie z tej relacji nic nie wyszło. Hanna Śleszyńska, urodzona w kwietniu 1959 w Warszawie. Aktorka teatralna, filmowa i kabaretowa. W 1982 roku ukończyła studia w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Warszawie. Brała udział w drugiej edycji programu rozrywkowego Taniec z Gwiazdami. Z małżeństwa z kolegą ze studiów, aktorem Wojciechem Magnuskim, Śleszyńska ma syna Mikołaja, urodzonego w 1985. Była również związana z aktorem i prezenterem telewizyjnym Piotrem Gąsowskim, z którym ma syna Jakuba, urodzonego w 1995. W latach 2005-2019 była w związku z Jackiem Brzoską, przedsiębiorcą i byłym łyżwiarzem.
Alżbieta Lenska, urodzona w sierpniu 1981 w Siemianowicach Śląskich. Aktorka filmowa, telewizyjna i teatralna. Jej ojcem jest czeski muzyk i piosenkarz Tibor Lenski. Grała w serialach Pierwsza miłość i Ojciec Mateusz. W 2007 roku wyszła za mąż za Rafała Cieszyńskiego. Ślub kościelny wzięli w sierpniu 2008 roku w kościele Świętej Anny w Warszawie. Mają dwoje dzieci, córkę Zofię i syna Antoniego. Karol Strasburger, urodzony w lipcu 1947 w Warszawie. Aktor teatralny, filmowy oraz prezenter telewizyjny. Od września 1994 roku prowadzi teleturniej w telewizji polskiej Familiada. Absolwent Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Warszawie. Pierwsze małżeństwo z aktorką Barbarą Burską, z którą ożenił się jeszcze na studiach, zakończyło się rozwodem. W 1981 roku poślubił Irenę Morcińczyk, która zmarła 9 grudnia 2013. Para nie miała dzieci. 10 sierpnia 2019 roku ożenił się ze swoją menadżerką Małgorzatą Weremczuk. W 2019 roku urodziła się ich córka Laura. Małgorzata Lewińska, urodzona w czerwcu 1971 w Warszawie. W 1996 roku ukończyła warszawską PWST. Rok później została nagrodzona wyróżnieniem pozaregulaminowym na 28. Przeglądzie Piosenki Aktorskiej we Wrocławiu. Była żoną poety Krzysztofa Fusé, z którym ma córkę Anastazję urodzoną w 1993 roku. Jej obecnym mężem jest fotograf Bartosz Mirecki, z którym ma córkę Helenę urodzoną w 1999 oraz dwóch synów bliźniaków Antoniego i Franciszka. Tomasz Lulek, urodzony w kwietniu 1954 w Zakopanem. Aktor teatralny, telewizyjny i filmowy. W 1978 roku otrzymał dyplom ukończenia Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej imienia Ludwika Solskiego w Krakowie. Związany z aktorką filmową, telewizyjną i teatralną Haliną Rasiakówną. Owocem tego związku są dwaj synowie, Łukasz i Marcin. Dariusz Kordek, urodzony w styczniu 1965 w Warszawie. Aktor teatralny, musicalowy, filmowy i prezenter telewizyjny. Studiował na Wydziale Aktorskim w Warszawskiej Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej, którą ukończył w 1988. W latach 1993-1996 był związany z piosenkarką Edytą Górniak. W 2001 roku wziął ślub z modelką Agnieszką Gewert. Małżeństwo to zakończyło się rozwodem w 2008. 7 sierpnia 2010 roku poślubił Elizę Jędrzejewską, z którą ma syna Maksymiliana urodzonego w 2009 i córkę Marię urodzoną w 2013.
Paweł Deląg, urodzony w kwietniu 1970 w Krakowie. Aktor filmowy, telewizyjny i teatralny. Ukończył Państwową Wyższą Szkołę Teatralną imienia Ludwika Solskiego w Krakowie. Na dużym ekranie pojawił się po raz pierwszy w niewielkiej roli w dramacie wojennym Stevena Spielberga Lista Schindlera. W latach 1990-1993 był związany z aktorką starszą od niego o 4 lata Katarzyną Gajdarską, z którą ma syna Pawła urodzonego w 1993. W kolejnych latach spotykał się m.in. z aktorkami Marią Seweryn, Katarzyną Skrzynecką, Violettą Kołakowską, a w latach 2003-2005 z piosenkarką Patrycją Markowską. Tomasz Oświeciński, urodzony w styczniu 1973 w Białymstoku. Aktor, trener personalny i zawodnik MMA. Na wielkim ekranie debiutował w 2012 roku, grając w filmach Komisarz Blond i Oko Sprawiedliwości i Hans Kloss Stawka większa niż śmierć. Ze związku małżeńskiego z Aleksandrą ma córkę Maję, urodzoną 19 sierpnia 2009 roku. Jakub Kucner, urodzony w marcu 1988 w Poznaniu. Fotomodel, aktor, prezenter telewizyjny. Mister Polski 2017. Jest absolwentem kulturoznawstwa i medioznawstwa w Wyższej Szkole Nauk Humanistycznych i Dziennikarstwa w Poznaniu. Był związany z modelką Karoliną Zagozdon, którą poznał w 2015 roku podczas castingów do wyborów Mistera Polski. Para rozstała się w 2019 roku. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądają partnerki i partnerzy pozostałych aktorów z serialu M jak miłość, to linki do części pierwszej i części drugiej zostawiam na końcu tego materiału.